Kolejna godzina spędzona przy telefonie. Czujesz, jakbyś miała, jakbyś miał garba, jak twoja pozycja się zamyka, barki podążają do przodu, a ty zapadasz się w ciele, głowa ucieka do przodu. Mam dla ciebie prosty sposób na zniwelowanie tych skutków. I w tym celu możesz wykorzystać narożnik pomieszczenia. Podchodzisz, rozstawiasz ręce na zewnątrz, tak aby był kąt zgięcia 90 stopni w łokciach i 90 stopni w barkach. Wystawiasz jedną nogę do przodu, wykonujesz retrakcję odcinka szyjnego, czyli zagłębiasz brodę w głąb szyi. Będzie to ważne dla utrzymania prawidłowej postawy. I pochylasz się delikatnie do przodu, tak aby czuć z przodu w odcinku piersiowym rozciąganie mięśni piersiowych. Wytrzymujesz tak chwilę, bierzesz wdech nosem i z długim wydechem podążasz jeszcze bardziej do przodu, pogłębiasz ten zakres ruchu. I jeszcze raz wdech i długi, spokojny wydech. Pogłębiasz do przodu i wykonaj 6 powtórzeń tego ćwiczenia.